Siema, cześć, witajcie, tu Szymxhd.
I Maxis!
No wraz ze mną jest Maxis. Stał się błąd techniczny, że nas wybombiło na drugi koniec świata w ogóle.
W ogóle patrzcie, tam jest jakiś grzyb z pompy.
A tak na serio to nam uszkodziło serwer, więc musieliśmy stworzyć nowy. No wszystko przez kogoś, nie powiem przez kogo, musicie się sami domyślić. Za to mamy bambus, możesz skopać. Nie no dobra, to ja sam skopię. Ty złodzieju, ty.
Więc tylko trzy.
O, i też są nowe przepisy w prawym górnym rogu, że widać przepisy po prostu odblokowane.
Pandziuszka.
Dobra, nie udajemy się w tą stronę, ale arbuzy się przydadzą.
Czekaj. Właśnie. Żeryj kolejnego.
W każdym razie ja mam po prostu pomysł, żeby po prostu Przestaniesz mi przerywać, człowieku.
Chłop ma rozkminę życiowo, czy to zjeść. Chłop ma rozkminę życiowo, czy to zjeść.
Dobra, w każdym razie po prostu zbuduję bazę poza odcinkiem, wszystko oczywiście na przetrwaniu, żeby nie było. Będę wrzucał zdjęcia na postach w trakcie budowy tej bazy, bo po prostu mam w zamyśle zbudowanie takiej samej bazy.
Nie kradnij mi tych arbuzów.
Mam w zamyśle zbudowanie takiej samej bazy, jak była. Ile tych arbuzów w ogóle?
No kradniesz mi.
Ale człowieku, ty tak.
Bo to złoże ja znalazłem.
Dobra, super. No, tylko po prostu zrobimy odcinek z zbudowania nowej bazy dla Maxisa. Bo pewnie Maxis zamierza zbudować całkowicie nową bazę, bo nie pamięta, jaka była jego ostatnia, co nie?
Pamiętam, ale chcę nową.
No właśnie, no to trzeba na tym.
Podobną.
No to trzeba na odcinku. Tu jest Enderman, ja nie mogę.
Co ty nie powiesz?
No to czemu nic nie mówisz?
Pierwszy się na niego spojrzałem, mogłeś popatrzeć na moje ale dobra.
Prawie że...
Prawie że...
Matko, chłopie!
Jezu,
Zawału prawie dostałem!
ja mam półtorej staka arbuza.
Jak on w ogóle? Jak on w ogóle żyje w dzień? Jeśli można wiedzieć. Dobra, ale ty bambus...
Przecież endermany są jak creepery, czyli żyją dzień.
Ty bambusy powinieneś zbierać, chłopie.
Chłopie, ja mam półtorej staka.
Bambusy!
No wiem, ale ja mam półtorej staka arbuzów.
Bo z bambusów się fajne tratwy buduje i takie dam. W tym sezonie.
No. Deski.
W tym sezonie. <laughs> Nie no, ale widzowie, a propos update'ów. Niedługo wychodzi nowy update Minecraft 1.21. Jeszcze nie znamy mobów, wszystko będzie w trakcie odcinków.
I będzie niedługo losowanie.
No, 3 października poznajemy moby. Po kolei. <gasps> Papuga!
W ogóle już zaproponowali pierwszego moba.
Co? Kaczkę chyba.
Nie, nie kaczkę.
No kaczkę zaproponowali.
No to drugiego moba już.
Jakiego? Znaczy możliwe, że będzie kaczka, nie obiecuję.
Takiego lodowego blaze'a, który będzie się rozbił na biomie lodowym.
To sobie jaja robisz.
Nie.
Przecież sam Blaze podpowiada, że to płomień, człowieku.
On będzie... Ale takiego lodowego Blaze'a, który będzie wyglądał jak Blaze, tylko że z lodu i on będzie...
No ale Blaze to płomień, chłopie, sama nazwa, przetłumacz to sobie.
Ale on będzie inaczej się nazywał, po prostu go nazywam lodowy Blaze.
A, okej. Oj, patrzcie, nowy przepis odblokowany. To mi się podoba, to jest jak na Javie normalnie. No widzowie, po prostu wybaczcie, że tak wyszło, to nie moja wina, tylko Maxisa.
No i on ma w ogóle...
No i no.
No ale tak w ogóle, no to ten lodowy Blaze.
Zostawcie suba i łapkę w górę oczywiście. Jest już 170, maraton trwa, znaczy maraton musi zostać niestety przerwany.
Ten lodowy Blaze będzie...
Postaramy się odnowić maraton za miesiąc.
Ten
Znaczy od razu jak zbudujemy bazę, to będziemy robić maraton, co nie?
lodowy Blaze, no tak, ale
No nie mogę! Z jednej strony dżungla, z drugiej sawanna, to my musimy...
ten lodowy Blaze dał klockami lodu, które będą zamrażać i będzie miał taką animację, że jak mu się w oczy strzeli strzał, to będzie miał całe białe oczy.
<coughs> Okej. Ja osobiście bym chciał, żeby z golemów był skalkowy golem. No wiecie, skalk to ten blok, co jest w Deep Dark, czyli w tym biomie, gdzie jest Warden.
A ja chcę, żeby był golem z tego jakby...
Ten granatowy taki.
Jak się nazywał ten bruk, który był jeszcze bardziej pod ziemią?
Jaki bruk.
No, o, łupek. To ja chcę, żeby był łupkowy golem.
Ale on już była jego propozycja chyba.
Nie, nie była jeszcze.
Moim zdaniem to by nie miało sensu.
W sensie,
Za to rzeczy z miedzi by mogły być.
ale golem z miedzi już był w propozycjach. Akurat nie, to on był.
Ale nie mówię o miedzianym golemie, chłopie. Chodzi o narzędzia z miedzi.
On był w propozycjach i co?
Na przykład kable.
No tak, ale
Bo kable są chyba wszystkim potrzebne.
<laughs> w propozycjach był miedziany golem, a oczywiście musieli wybrać co innego. Bo nie mają mózgów.
Okej.
<laughs> Nie pytaj.
Ale co? O czym ty gadasz?
No.
Bo właściwie to
Ojej.
do zeszłorocznych wyborów się przyczynił niestety Dream, bo on chciał Aleja. Czy coś. Albo to było...
No właśnie Alley wygrał te wybory, a w wyborach jeszcze był miedziany golem.
Ale go wziął. A miedzianego golema oczywiście, bo się oswajało tym sztabkami miedzi.
Miedzianego, nie miedziowego.
Przecież powiedziałem.
Powiedziałeś miedziowego chyba. Chyba nie jestem pewien, jestem głuchy.
Dobra.
Czemu ja... O, dobra. Ale nie wszystkie, tylko wytwarzalne. Halo, co to ma być w ogóle? No kilof się oczywiście przyda. No i musimy znaleźć węgiel. Albo podróżować w nocy z kamiennymi narzędziami. To jest naprawdę przede wszystkim bezpieczne, nie?
No.
O i nowy przepis odblokowany. Kamienne narzędzia, widzowie.
Ja też mam.
Ale ja potrzebuję tego więcej. Więcej! O! Węgiel, super.
O, nowy przepis odblokowano. Kolejny.
Musimy zejść głębiej, widzowie, skoro mamy już węgiel.
To ja wywalam drewniane rzeczy.
No i oczywiście będzie to nasza...
Nie, że wywalam, bo
Moja nowa baza będzie na tym, na innym tym. Na innym położeniu. Więc przede wszystkim nie będzie niektórych rzeczy, na przykład mostu nie będzie, ale reszta bazy postaram się odwzorować, jak była.
most to ja robię.
Nie no, most budowaliśmy razem. Znaczy nie ten most, chłopie, mam na myśli most nad rzeką.
O. No to ja robię.
Nie.
Na tym bajorem co zrobię?
No nie, mówię nad rzeką, człowieku, wiesz co to rzeka?
Aha, że tą rzeką, no to tak. My tu mamy epokę kamienia, widzowie.
Ja mam epokę węgla.
Od kiedy istnieje takie coś?
No nie istnieje. Ale może powstać. Znaczy no sama epoka węgla, nasze kamienia też nie istnieje, ona istniała.
No. W sensie epoka węgla też nie istnieje.
I widzowie, teraz historia z Szymxhd, ale co?
Epoka węgla też nie istnieje.
No ale epoka kamienia istniała.
No.
Widzowie, teraz lekcja historii z Szymxhd. Bo Szymxhd uczy i bawi. Epoka kamienia się dzieliła na trzy te epoki, podziały. I Maxis na pewno nie zna ich wszystkich. Trzech.
Starożytność.
Chłopie, mówię o epoce kamienia.
Aha.
Chłop mówi starożytność na epokę kamienia.
<laughs> No to nie.
Najstarsza część epoki kamienia jaka jest?
O, węgiel, panie.
Chłopie, gadaj.
Czekaj.
Chłopie, ile tego węgla mam? Ja nie mogę.
A ja w ogóle nie mogę trafić, czego szukam.
Dobra, w każdym razie epoka kamienia się dzieli na trzy etapy. Paleolit, mezolit i neolit. Neolit to wtedy, kiedy ludzie zaczęli budować domy.
Aha, faktycznie.
O kurcze, siema!
Ja
No siema gościu! Panie kolego, proszę się uspokoić. No i teraz potrzebuję stworzyć trochę pochodni. Co jest, kurde, gdzie jest pochodnia? No ja to pochodni nie mam. Mam dźwignię do wytworzenia, ale nie wiem po co.
O, jeszcze do ciebie dokopałem. <laughs> My tu a bardziej to ja to wydrożę.
Co jest, kurde, ja pochodni nie mogę strzekaj. Aha.
O ty gówniarzu. Laguje mi.
W każdym razie jeszcze kamienne narzędzia sobie zrobię, bo kamienne narzędzia zawsze się przydadzą. Co to było?
<gasps>
O nie. Co to za wioska się zebrała?
No dosłownie.
O, dzięki za kości, ja nie mogę.
O pierwszym nie zauważył.
Na szczęście mam arbuzy, których nie chcę jeść, ale dobra. Chodź tu na górę.
Ej, ale moim
Odeprzemy ich atak na górze, chodź. Oj, teraz już pochodnie mogę wytwarzać, super.
zdaniem błotne cegły wyglądają najładniej.
Albo mogłem, ale byłem ślepy.
<gasps> Łuk mi z szkieleta wypadł.
No człowieku, chyba sobie jaja robisz. To ja go zabiłem.
Ale ja kolejnego zrobię.
Aha, super.
Chyba.
Nie wiem, chłopie, zobaczymy na odcinku. W razie czego poza odcinkiem mi oddasz.
Może.
Zresztą nie no, właściwie może zachować, bo i tak strzał nie mamy. Ale potrzebujemy kamień na piece, chłopie. Musimy się przygotować. Bo widzowie, do pewnego stopnia jesteśmy jednak speedrunnerami, ale jednak takimi opóźnionymi psychicznie.
No.
<laughs> Bo jednak wszystko na spokojnie możemy zrobić. Mimo tego, że już mieliśmy diamenty, ale przez kogoś już ich nie mamy, to no. Przez kogoś, czyli przez Maxisa.
Prędzej przez ciebie.
No nie.
Ty mnie wkurzyłeś.
Ale to, że cię wkurzyłem, to nie ma nic do rzeczy. O.
Ogór!
Chodź, chłopie. Ten dirt zmienimy na ten.
O kurde, jaki on szybki. To jest jakiś glitch ogór.
Jeszcze cię szkielet goni. Znaczy szkielet goni ogór.
Szkielet w ciebie strzela. Ja na niego lecę. Strzała.
Chłopie, prawie przez ciebie zdechłem.
Czemu przeze mnie?
Bo chłopie tak mnie
<laughs> Ja cię dwa razy dałem w powietrze. O, kolejny ogór.
Weź mnie osłaniaj teraz.
Kolejny glitch ogór.
No chłopie, nie w moją stronę. <laughs> Od tyłu. Plecy. No plecy, chłopie, dwóch cię bije. Znaczy teraz już jeden, bo jeden się skupi na mnie.
Jak ty się wyrwałeś?
A, i teraz cię muszę szukać. Czemu jestem w liściach?
<laughs>
<laughs>
Ile to level?
Chłopie, zostaw. Gdzie ja jestem przede wszystkim? Czekaj. Po współrzędnych cię muszę szukać. To pewnie gdzieś tam na tamtym wzgórzu.
O kurde!
Wszystko przez ciebie, bo żeś na mnie ich sprowadził. Niepotrzebnie. Żeby ten ząbek nie wziął moich rzeczy, chłopie. Weź pomyśl czasami.
No właśnie pomyślałem. Chłop się na...
No co przyprowadziłeś gościa przez...
Pająk na moich oczach się zrespił.
centralnie przez moje rzeczy i myślisz... I mówisz, że pomyślałeś.
Dobra, nieważne. Kolejny jakiś glitch ogór.
No ale my na sawannie nie powinniśmy być, halo. Widzowie. Problem jest. No teraz to totalnie jest problem. No chyba sobie jaja robisz.
Spokojnie, zniszczył tylko mięso zombiaka. <laughs> Którego zabiłem.
Za tobą!
Chłop się, no i to się tak... Chłop się tak mojej twarzy wystraszył, że aż się przewrócił do kopalni.
Chłop przez ciebie prawie zawału dostał, bo zobaczył, jaki ty brzydki jesteś. Zobaczył twoją twarz, odwróciłeś się w jego stronę i odleciał aż ze strachu.
Gdzie mój węgiel? Nie mów, że przez ciebie ogór wybombił.
Masz w ekwipunku.
Nie mam węgla, człowieku. Ogór przez ciebie wybombił cały węgiel.
Nie, nie wybombił.
No to gdzie jest?
Nie wiem.
No mówię, że z ciebie ogór wybombił.
Nie wybombił!
No to gdzie jest?
Leżał.
No patrz, znowu wszystko, co zdobędę, to ty musisz to zgubić.
Nie.
Z 40 węgla miałem, człowieku.
Co jest?
40 węgla przez ciebie straciłem.
Przestań kłamać, że przeze mnie.
A przez kogo?
Nie wiem. Pająk cię od tyłu podrywa.
Chłopie, chciałem sobie przysmażyć mięso, to ty nie dość, że na mnie sprowadziłeś moba, który mnie zabił, to jeszcze przez ciebie straciłem węgiel. Taki właśnie przydatny jesteś w mojej drużynie.
Jakiej twojej drużynie? O co ci chodzi?
No kurde, niepotrzebnie za mną łazisz, człowieku.
To ty ciągle ze mną łazisz.
No przestań kłamać, człowieku. No kurde, 44 węgla, teraz masz go odzyskać. 40 węgla.
Bo? Nie będziesz wiedział, co mam robić.
Bo przez ciebie go straciliśmy. Masz przepalić drewno na węgiel. O, jest węgiel.
Bo?
Co, bo chłopie, zgubiłeś mi węgiel i jeszcze... No to już nie otrzymasz ode mnie tego węgla.
Co sobie nie wymyślisz, że będziesz mi kazał, co mam robić?
<coughs> Zgubiłeś mi węgiel, chłopie, 40 węgla, który kopałem przez 2 minuty i no.
2 minuty tylko. Jezu, jak ja tu się wystraszyłem.
Widzowie, to wzgórze to jest złoże węgla normalnie.
To wzgórze powinno się nazywać serce węgla.
Co?
Nie wiem.
Chłopie, zastanów się nad tym, co mówisz.
Zastanawiam się. Wioska!
No to zaraz tam pójdziemy, poczekaj na mnie. Chłopie, widzowie, idealnie. Mówię do widzów chłopie, ja nie mogę. Jestem jakiś nienormalny, widzowie. Serio.
Przecież mogą to oglądać babę.
To raczej wątpię, ale dobra. Nie mogę wykluczać takiej możliwości.
Masz ponad tyle, ile masz.
No, właściwie tak, ale się z tobą nie podzielę.
O.
Bo nie trzeba było gubić mi tamtego.
Co gubić?
No chłopie...
Po prostu zniknął.
Nie, wysadziłeś mi go.
Nie.
Nie, po pierwsze niemożliwe, żeby w tak krótkim czasie węgiel mi zniknął, a po drugie to pozostałe itemy też by mi zniknęły.
No właśnie nie.
Kurde, widzowie, dzięki temu już mam 7. level. Widzicie, jak ja speedrunuję? Dzięki mojemu fartowi?
Dobra, trochę tam zalepiłem, nie?
Gdzie ja kurde jestem? Zgubiłem.
No widzowie, jak coś to przez te 2 tygodnie nie pojawił się odcinek żaden, bo też byłem... Po pierwsze musiałem się wziąć za siebie, żeby nagrać od nowa ten Minecraft. I też muszę się... O kurde, mam równo 64 węgla. No i przede wszystkim też jestem trochę chory i no. Znaczy to nie przez to, ale no, bo chory to się zrobiłem ostatnio. Przez kilka dni temu. Tak jak mam być szczery.
Proszę. No chodź. Wchodzę już do wioski.
Czekaj chwilę. Ty nie zebrałeś mojego craftinga, człowieku?
Jak twojego.
No mojego.
To jest mój crafting symbole.
Okej. No to panie Maxi się prowadź.
Jak jest ciężko, co nie?
Nie.
Aha.
No.
I tu jest.
Ale ta wioska jest fajnie położona właściwie.
Jest wielka.
No, dużo jest. Nie mów, że ma dostęp do pustyni, człowieku.
Nie, to w leży.
No to zawsze coś łupie, mamy tyle piasku, że no. Widzowie, ja już mam takie plany, widzowie, mam, że no.
A jeszcze dalej jest polana.
Już tak szybko. Nie, czekaj. Czy ta wioska ma jakieś ciekawe zabudowania?
Nie ziemniory sprzedaje.
Nie, no bibliotekę ma, to nam wystarczy właściwie na początek.
Ma dużo farm.
Bo to chyba wioska rolnicza jednak, nie?
Aha.
Co?
Nie widzisz?
No, będzie ciężko. Ale widzowie, no niestety. Chyba to nam wystarczy, nie? Chyba że idziemy dalej.
Nie no, co ty?
No ta wioska jest położona idealnie.
No.
Walić kowali i takich tam, to się zrobi, chłopie.
No.
No dobra, widzowie, więc w następnym odcinku nie będzie to Minecraft, bo musi przerwać maraton, żebym mógł zbudować...
Kowal!
Ała. No to świetnie. To dobra, szkoda mi tylko braku kapłana, nie?
Kowal idealnie położony.
Bo jednak, żeby mieć...
Pa, jak kowal jest położony.
Bo jednak w takim przypadku, żeby mieć statyw alchemisty, to trzeba specjalnie iść do Netheru.
No!
Obsydian?
Czemu kradniesz?
7 obsydianu całe.
Czemu kradniesz?
Nie kradnę, tylko liczę.
Dobra, ale chłopie, zostaw. On się może nam potem przydać. O, i teraz można się przedostać przy dach. <laughs> Dobra, ale widzowie, następny odcinek to nie będzie Minecraft, w każdym razie do zobaczenia w następnym odcinku. Ała. No. Żółw!
No.
Żółwie tu mamy, ja nie mogę, mamy tu widzowie.
Kolejny żółw, aha.
Mamy tu widzowie hodowlę żółwi normalnie. Czekaj, to gdzieś jaja muszą być.
Nie ma. Tu są.
Mogą być jak... Ty!
O nie, to twoja.
Nie, to jest <laughs> Już miałem mówić ty, ale jaja. Dobra, w każdym razie widzowie, do zobaczenia w następnym odcinku. Postaramy się wrócić
Trzcina.
z nagrywaniem maratonu za miesiąc, a Maxi ma mi pomóc z odbudowaniem domu. Więc no, i to pa.